Niemcy się skończyły. Teraz można tyle zarobić w systemie 2 na 2 w Polsce. Ale czy oby na pewno? Ostatnio pokazywałem filmik, jak kierowca wyjechał z nami do Niemiec i w lipcu zarobił 2700 euro na pierwszej klasie podatkowej. Ale to już nieaktualne. W tej chwili zarobiłby 2900 euro w systemie 2 na 2. Jak to jest możliwe? Przeanalizujmy. Kierowca przyjechał do pracy 30 czerwca, czyli tutaj pracował 2 tygodnie. 12 lipca pojechał w sobotę do domu, czyli pracował te 2 tygodnie. Następnie przyjechał na system 28 w poniedziałek i pracował raz, dwa, trzy, cztery dni. Firma za te 2 tygodnie płaci 2000 euro. Dodatkowo za każdy dzień płaci 120 euro, czyli mamy 4 razy 120. Dodatkowo temu kierowcy przysługiwał dodatek wakacyjny w wysokości 300 euro. Ten kierowca zaczął pracę 30 czerwca, także tutaj musimy sobie odjąć 120 euro tej dniówki i mamy 2660 euro. Ale to już nieaktualne. W tej chwili za 2 tygodnie firma płaci 2200 euro, czyli takie minimum za te 2 tygodnie i każdy dzień oczywiście dodatkowo. Także jeżeli ten kierowca pracowałby teraz, to by dostał 2860 euro. Tego dodatku wakacyjnego już nie dostaniesz, jednak firma ma wiele innych dodatków, takich jak dodatki świąteczne i tak dalej. Średnie wynagrodzenie w tej firmie to jest od 2300 do nawet 2500 euro za system 2 na 2, czyli 2 tygodnie pracujesz i 2 tygodnie wolne. Oferta aktualna.